Siema widowcy, dzisiaj na starcie wyjątkowo chciałbym powiedzieć trzy rzeczy. Po pierwsze, wielkie dzięki za tak dobry odbiór ostatniego filmu z Rusta, jeżeli ktoś z was nie widział, to polecam, jest to godzinny film, trochę takie Rust Movie.
Home, szybko, szybko, szybko.
Może nie zrobił zbyt wielu viewsów, bo spadły mi zasięgi przez brak regularności teraz, ale w każdym razie te wszystkie komentarze są na tyle miłe, że wow, naprawdę dzięki.
Dobra. Część odzyskałem.
Po drugie, jeżeli chodzi o regularność, to będę właśnie starał się do niej wrócić w sierpniu, żeby filmy były tak jak wcześniej, trzy dni w tygodniu, wtorek, czwartek, sobota.
Dobra, drugi jest na dole. Nara, dzięki.
Będę się starał, ale nie obiecuję.
Wypierdalaj.
A po trzecie, dzisiaj przed wami randomowy film z randomowego czeskiego serwera, tak na rozgrzewkę, bo nie grałem miesiąc na survivalu. Miłego oglądania.
Witajcie na naszym serweru. Bracie się hrajte pod Stivel. Nie, nie wiem, jak to się czyta. Wow, mamy dostęp do kitów start. Kit start. Okej. Wow, to nawet nie jest O P. Siema widowcy, dzisiaj jesteśmy na jakimś czesko... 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 Hello! Hello! W każdym razie elo, jesteśmy na jakimś randomowym serwerze, który okaże się serwerem normal i to mi się podoba. To brzmi jak dobry początek. Um, <laughs> I just tried to play. Sorry wariacie, ale kill musiał zostać zdobyty. Bo zdradzę wam sekret, miałem ochotę pograć na Yukonie, też ktoś pisał o Yukonie. W sensie na samym Yukonie może nie bardzo, ale tak ktoś napisał o tym Yukonie, ja tak sobie pomyślałem, że fajnie i tak przeglądałem listę serwerów i znalazłem fajny serwer e, z zmodowaną mapką, ze zmodowanym Yukonem, to jest tam Yukon Remaster i niestety jest pusty. <laughs> Ostatnim razem jak tam wbiłem, to grało dwóch adminów poza mną. <laughs> Także nie wiem, czy to dobry serwer do grania, aczkolwiek gdyby ktoś chciał sobie pograć na lepszej wersji Yukonu, to nie wiem, mogę wam na filmie teraz wyświetlić ten serwer. E, przeglądałem sobie tą mapkę na singlu i wyglądała fajnie. Um, koło mnie zapierkwaczy jakiś gościu, który ma mocno świecącego się skina, co pewnie widzicie. Co to jest? To trochę wygląda jak jakaś snajperka, trochę jak nie snajperka. Serio? Nie, nie, no naprawdę go, on, naprawdę on tu lognął. O, ammo. W sumie jak tak sobie myślę teraz, to to, że oni dają na start w kicie Axa, no to pozwala na tyle, żeby wybudować sobie gdzieś jakąś startową klitę. Ale myślę, że najpierw bym sobie i tak ogarnął jakieś itemy na start, zanim w ogóle bym myślał o tym, żeby się budować. Nie! Ja w ogóle, co ja zrobiłem w ogóle? Zatrzymałem się na środku pola i zacząłem sobie reloadować guna. A tu jakiś chłop normalnie sobie wszedł. Dobra. A...
Ty, co jest? No nie, nie żartuj se, nie żartuj sobie, nie żartuj sobie. No co, kurwa? Wait, ten gość naprawdę tak szybko zrespił się na home? Dobra, ale czy to jest instant home? Ten gość dosłownie jest bomby, po tym praktycznie go zabiłem. <laughs> Ha! Dobra, na szczęście kicik start jest wystarczająco często, żebyśmy mogli go wziąć i pobiegli się znowu zlutować. Hello! Ja jestem lepszy. Nara. <laughs> Dobra, ee, broń zdobyta. Ale, ale emocjonujące P V P, co? Tego, na to nie byliście gotowi, co? Na to nie byliście gotowi, ja wiem, że na to nie byliście gotowi. Dzisiaj tak strasznie chillersko w sumie, bez jakiegoś wczuwania się. Ten serwer pewnie nie jest fajnym serwerem na dłużej, tak mi się tylko wydaje. A, nie mam pewności, ale jest to jakaś coś prawie jak wanilka, okej? Jest semi, jest tylko kit start, więc nie ma tutaj cudów, jest to takie zadowalające dla mnie. O, komuś się dopadło, siema. Wolę ten plecaczek, więc pozwolę go sobie zarekwirować. Tutaj w ogóle ammo. O, dobra, tyle mi na razie wystarczy. A, bo tam ktoś jest, tam ktoś jest. Ja nie mam żadnej broni. I czy to jest teraz pytanie sens, żebym ja tam w ogóle szedł? Dobra, sprawdźmy, czy połamię sobie tutaj nogę. Tak. Łatwo. Dobra, teraz możemy się już iść bić, co? Tam się goście dosłownie tylko ze sport shota strzelali. Jakaś nawet delikatna przewaga, nie wiem, co tu się wydarzyło. Dobra, goście chyba pobiegli w stronę Milki. Tak mi się wydaje. No nie wiem, sprawdzimy. Idę. No, bo czysto teoretycznie na Milce nikogo nie ma. Naprawdę myślałem, że ci goście poszli tutaj, ale ich nie widzę. No to nie wiem, idę sobie szybko oblutować, co mi innego pozostaje. O, jest dobry lucik, bo został odnaleziony vertical. Tak. Super. E, sprawdźmy sobie, jaki jest cooldown na home. Mhm, okej. Taki jest. A jakbym chciał teraz jeszcze raz? Okej, taki jest cooldown na home, jak coś. No i co, zapytacie, co teraz? A ja wam powiem... No nie wiem. Dobra, idziemy na Seattle, bo słyszę tam saberkę, więc to może oznaczać tylko jedno. Może w końcu coś będzie się działo. O, tutaj proszę bardzo, w moście sobie wchodzi gościu. A miał. I to jak dużo cennych rzeczy. To jest Inga. Dobra, widzę tam. Yy, kogoś agrował zombiak, albo po prostu ktoś biegł. Jezu. Pojebało cię. Biegniemy dalej. Uuu. Pode mną biega jeszcze jeden. Ale dużo medów. O, I see. Dobra, pode mną ktoś coś przeładowywał i nie, nie wiem, co to było. Dobra, skąd on z tego strzela? Ja nie wiem. Dobra, I see, I see, I see, ej.
Dobra. Ale still mam wrażenie, że jeszcze ktoś gdzieś tutaj jest, tylko nie mam pojęcia gdzie. Co ten gość tam miał? Explo, clay, dressingów dużo. No, przydałoby się zlutować, przydałoby się. Dobra, no nic innego wyboru i tak nie mam. Jak padnę, to najwyżej. Uuu. O, to się nawet koberki porespiły. Może wezmę jakąś tak na przyszłość, co? Pewnie zaraz i tak się powypierdalam, czy coś takiego będzie trzeba. No ta, i serwer stał się tak szybko deduwa, że to aż niemożliwe, bo zostało dziesięć osób i w sumie nie wiem, jak wchodziłem na ten serwer, to było dwadzieścia jeden osób chyba. Ech, i tak to jest z tymi serwerami, widzicie. Ludzie padają, wychodzą. Kurwa! To jest, Jezus! On miał granat na sobie i explo. I pewnie zaraz znowu z bazy wyjdzie. Ja się akurat tabowałem. Akurat się tabowałem. Wybiegnij znowu z jakimś gunem, proszę, proszę, proszę. Wybieg z Peacemakerem. A nawet z pełnym. Dobra, realizujemy plan drzwi. Hello?
Hello? Is anybody here?
No!
Uh, where are you from?
I'm from Greece.
Please don't shoot me. I friends, I have ex.
Okay. O, patrzcie. O.
Where are you from? Slovakia, Czech?
No, I'm from Poland. Okay, okay, chill. You can loot items if you want.
Can I go?
<laughs> Thank you, man. No problem, man. Dobra, trochę się wygirowaliśmy. <laughs> Ale <laughs> tak się składa, że nie mam bazy. Jak zawsze. <laughs> Znaczy, ten gość nie miał claima w sumie. A nie, dobra, nie, to by było głupie trochę, jakbym musiał sklejmować tą jego baskę. Odpuszczę sobie. Nie mam stuprocentowej pewności, ale chyba zostałem zwyzywany na czacie. Nie pamiętam, czy to był ten typ, czy nie. Nieważne, kto by się przejmował. Wszystko mam. O, tu coś jest, to jest bipodzik. A, to musimy wziąć, to przydatne takie rzeczy są. Dobra, tak sprawdzałem tylko, czy jest tutaj może jakiś deto, czy coś, a tu tylko smoke zrespiony. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Dzisiaj jest ten dzień. Ten szczęśliwy dzień, który nie zdarza się nigdy. Ja pierdolę, deto. Teraz muszę iść wybudować jakąś baskę szybko.
Powiem tak, deto wpadające w ręce po pół godziny gry to jest u mnie rzadkość, żeby nawet nie mówić, że nigdy się tak nie dzieje, więc szybciutko ogarnąłem sobie E Q i serio zabrałem się za budowanie baski, bo było to konieczne.
Dosłownie jeden na jeden. Tyle co, żeby mieć się gdzie odłożyć. Odłożę sobie to deto, expo z granatem. Kurde, no może na tym randomowym wyjściu na jeden dzień nawet coś zrajdujemy. Dobra, dajmy na to, że to gdzieś tutaj. Dobra, w sumie mam dosyć ciekawy pomysł na wybudowanie bazy.
Dobra, tu ktoś miał baskę, nie chcę tam wchodzić, bo już pewnie stamtąd nie wyjdę. Dobra, nie wiem, co tutaj robił ten gościu. Dajcie mi chwilę, ja to postawię, wtedy pogadamy, ok? Dzięki. Robię tą bazę w taki sposób, bo to będzie idealna kamperka. No spójrzcie, kochani, jest piękna. Będzie można perfekcyjnie sobie pokampić. I myk, wstawiamy tutaj. Baza będzie śliczna, no nie mówcie mi, że nie. Dobra, jest i ona. Dokraftowana pierwsza szafka, szafencja. Najważniejsze, te najważniejsze itemeczki. Dobra, kochani, ktoś na militarce strzela. O, I see, I see. Home. Jeden dead. A drugi jest pode mną. Dead. No i nara. Szybka sprawa, że tak powiem. Eee, co on miał za... O, nic! Święta w tym roku znowu szybciej. <laughs> Hehe. Nie powiem, że nie. Idziemy jeszcze obczaić jego ziomeczka, bo pewnie też coś miał. No, jego ziomeczek to miał akurat gówno. Ale miał. I walimy home. Dlaczego home? Bo sobie stąd zeskoczymy na parasoleczce.
Chciałem wrócić na homa, odłożyć sobie wszystkie itemki, które miałem z tych gości, bo było tego sporo, i wrócić się na militarkę, był full moon, więc chciałem po prostu poekspić. Rzeczywistość okazała się troszeczkę inna, bo ci goście zaczęli wracać. No, w sumie tak jak każdy. Po deduwie chcesz wrócić i spróbować odbić swoje itemy. Tylko że w tamtym momencie mój gameplay zaczął się zamieniać w jakiś taki, nie wiem, base defense.
Pato! To nawet zabawne. Czy to będzie modded hercik? I... Ten gość musi mieć beda gdzieś bardzo blisko. No tak, mniej tego drewna, mniej. Ty, tam się jeszcze jeden gość kampi. Jup, oni się po prostu potepali, to wcale nie było tak, że... On miał tu gdzieś blisko beda. Kurwa. Leży, dobra. Ciekawe, co ten gościu miał, idziemy zobaczyć. Też jakiś gear na sobie. Ja sobie byłem na awku. A tu słyszę strzały z różnych broni. Idziemy na homa. Dobra, ktoś mi zniszczył mojego beda. Okej. Albo nie kampi drogi? Nie wiem, dobra, miałem głupie wrażenie, że ktoś kampi, no. W sensie powiem tak. Ci goście na sto procent byli w duo, więc trochę weird, że teraz tylko jeden kampi. Zapomniałem sobie ustawić tego. O, mamy hercik, kolejny hercik do kolekcji. Pa, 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 pa. Pa, pa, pa. No muszę sobie łóżko sklejmować.
Dobra. Kolejny hercik. Dzięki. Ale nie mam splinta. Uh, dobra. Nara. Się przynoszą broń za bronią tak naprawdę ci goście. No ale w jakimś stopniu jest to jednak denerwujące. Muszę na szybko ściąć jeszcze jakieś jedno drzewko, dwa drzewka, dlatego żeby zrobić sobie jakieś rufy takie wyjściowe. Nie wiem, jak to nazwać, no nieważne. Dobra, robię sobie tak dziwne do wejście do bazy. W sumie to już ta baza będzie się po prostu unosić na, a, na filarkach w powietrzu. Dobra, ogólnie to ci goście wrócili. I to zabawne nawet. Jeden już dead. Dobra. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, co tutaj się dzieje, ale gościu mi na sobie dosłownie całą bazę przyniósł. Slash home. Dobra, mam teraz takie dziwne rampy porobione, więc w teorii ktoś mi może tutaj kampić na drzwi, ale to i tak nie jest to samo. Boże, jakim to trzeba być debilem, żeby na kogoś dorkampić i reload, reloadować guna. Praktycznie przy nim, żebym to wszystko słyszał. Mam pewne podejrzenie, że jest w samym środku bazy. Tam, gdzie nie wskoczę. Kurwa, mógłbym zaryzykować, ale czy chcę zaryzykować stratą giru? Chcę. Wiedziałem, że tam będą. Kurwa.
Bro, you're so black. You're the brownest motherfucker.
Wow.
I'm just kidding. Love you, man.
Home, szybko, szybko, szybko. Dobra. Część odzyskałem. Dobra, i drugi jest na dole. Nara, dzięki. Wypierdalać. Dobra, połamane nogi. To jest największe gówno świata. Eee, no nic. Ważne, że w ogóle mam te itemy. Eee, slash home. Dobra, pozbyłem się tych typów. Są tak bardzo annoying, że to jest niemożliwe. Jak on mnie za tym drugim razem nie zabił? No nie wiem, nawet nie mam pojęcia, ale są gównami po prostu. Hello, stop camping, because you are shit, shit, shit. Shit. No dobra, spoko, bo, bo odzyskałem wszystko to, co miałem odzyskać. Eee, a już się bałem, że się gówno jakieś odjebie i znowu zacznę tracić itemy, ale sytuacja w porę opanowana. <laughs> Wrócili.
O kurwa, wrócił z zupkiem, widowcy. Dzięki. Nie, on, on jest głupi czy udaje? Możecie obstawiać. Możecie obstawiać, czy jest głupi, czy tylko udaje. Ja myślę, że jest głupi. Już nie wspomnę o tym, że jeszcze i tak na dole się kampi drugi gość. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Nie wierzę. Wypierdalaj. <laughs> No nie wiem. Czy możecie sobie już pójść, po prostu sobie pójść. Dobra, ja mam pomysł taki, że po prostu im zostawię plate'ami wejście tutaj. Ah, no nie wiem, mam już dość ich powoli. No to się robi monotonne, bo ja nie mogę nawet wyjść spod swojej bazy, żeby iść coś porobić, bo wrócę i będę miał całą bazę obklejoną plate'ami albo jeszcze coś innego, no, no nie wiem, no. Wait, wait, bo tutaj ogólnie leci dropik. Tylko w tym deszczu to chuj wie, gdzie ten dropik leci. No dobra, nie zgarniemy dropiku niestety. Nie! O nie, te chuje już to lutują. Nie mogę im tego dać. Nie mogę, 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 nie mogę. Wypier. Co to jest, kurwa? Co to jest? Wow! Co to kurwa jest? Co jest? Klej, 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 klej mi jest potrzebny. Blowtorch, blowtorch, on miał blowtorcha, ten gość miał blowtorcha i kolejnego zupka. Ale ci goście rozdają loot. Woohoo! Ale weird. Nie, nie spodziewałem się czegoś takiego. Eee, pff, ja już nie mam co robić z lootem. <laughs> Mam całe E Q zajebane lootem. Potrzebuję więcej szaf, potrzebuję, nie wiem, więcej wszystkiego, kurwa. Wow, jeden z door camperów w końcu lognął z serwera, co oznacza tylko tyle, że może w końcu będę miał chwilę spokoju i będę mógł porobić coś innego niż kurwa base defense dwadzieścia cztery na siedem. Super, nie mogę się doczekać. Dobra, myk. To co najważniejsze pokraftowane, dorobione jest e, trochę szaf. Tylko obawiam się, że lecę do niczego, bo tego typa już może tutaj na Milce nawet nie być. Dobra, dobyłem teraz na Milce, ale tutaj totalnie nic się nie dzieje, więc idę się przejść na Seattle, zlutuję sobie jakieś kleje. Czy to będzie barelka? Tak, perfekcyjnie. I klej. <laughs> Gościu od tamtej baski to już nie wrócił. <laughs> Nie wrócił. <laughs> Wait, czy tam ktoś mu postawił jakąś tabliczkę? O, aż idę zobaczyć. Obawiam się tylko, że będzie po jakimś czesku. No właśnie. <laughs> Dobra widzowie, to jest zadanie dla uważnych <laughs> osób, które oglądają filmy do dłużej niż dwie minuty. Możecie obczaić, co to było i mi o tym napisać. A, bo go ktoś zgrifował. <laughs> <laughs> Unlucky, no. Dobra, nie mam pojęcia, co ja muszę zrobić na tym serwerze, żeby spotkać oponentów. W każdym razie walimy homa i obczajamy, czy może ktoś na militarce siedzi. O, siema, siema. Ci gra, bo się... Nie! A mu się skończyło. O! O, dzięki. Ja pierdolę. No tego się chyba nikt nie spodziewał, co? Ja, <laughs> ja się nie spodziewałem, no. Ale fajnie, bo dwa explo miał na sobie. To już jest ciut mniej farmienia. Pa, tu jak drugi się skrada. Co ty robisz, gościu? I co, ja pewnie z full staffem. No nie, oni są pojebani ogólnie. Nie wiem, dlaczego oni to robią. Nie mam pojęcia. Ale póki mi przynoszą itemy, to ja przecież nie będę jakoś narzekać, nie? No i gość jeszcze miał adaptywkę w swoim herciku, także zajebiście ogólnie. Dobra, ogólnie sytuacja wygląda tak, że będę musiał stąd zaraz logać. Yeah, I see, I see, I see. Chodź tu, chodź. Jeden dead. I co, on znowu na full staffie przyszedł? Tam jest drugi. On mnie chyba próbuje obejść. Czy coś w ten deseń, no ale... No tak nie do końca, co nie? Ty jak gdzie on padł w sumie? O, tutaj. Z czym tym razem przyszedłeś? Z saberką. Okej. Nie wiem, ci goście są... S... Są okropni. I wynoszą dosłownie item za itemem. <laughs> Co jest, kurwa, ile?
Po tej ostatniej akcji już niestety musiałem się zwijać z serwera, więc wróciłem sobie do baski, ogarnąłem sobie itemki, byłem też na milce szybciutko doekspić trochę expa, bo brakowało mi na crafting dwójkę. No, mając crafting dwójkę mogłem sobie już skraftować trochę cek, więc zawsze więcej miejsca w E Q. Oczywiście pozawijałem na siebie wszystkie najważniejsze itemki, tak jak to robi każdy normalny człowiek. I po prostu z tym zbierałem się do logania.
No i co? Jest super. Eee, nie wiem, grałem tutaj z dwie godzinki. Trochę itów nafarmiliśmy, jest trochę W Q. Mogę tutaj później coś wrócić, zrajdować, czy cokolwiek. Spoko. No, nie gra się jakoś tragicznie, w sensie jest strasznie łatwy poziom. I duża dorkamperka, no ale cóż, życie. No, to ja sobie tutaj kulturalnie lognę. Pewnie mnie zgrifują, ale wyjebane. Co będzie, to będzie i nara.